Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na moim kanale o aranżacji wnętrz. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu To jest niepraktyczne, tego nie kupuj, będziesz się wkurzał, jak to będziesz użytkował. Nawet jak rozpoczynałem tą miniserię, nie myślałem, że aż tyle tych produktów się znajdzie. A coś podejrzewam, że po dzisiejszym odcinku podpowiecie kolejne takie ciekawe, inne przedmioty, produkty czy funkcje. Kolejnych 10 punktów. Jestem bardzo ciekawy opinii o tych wszystkich punktach, ale chyba najbardziej o dwóch ostatnich, bo jeden z nich jest na dzień dzisiejszy bardzo często używany przy aranżacji wnętrz. Ok, zanim zaczniemy, proszę naciśnij przycisk subskrypcja, dzwoneczek, daj łapkę w górę. Zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. Dobra, zaczynamy. Pierwszy punkt. Ogólnie o podłogach drewnianych bardzo dużo już mówiłem, kiedy warto, kiedy nie warto, ale o tym jeszcze nie wspomniałem. Podłogi drewniane są bardzo fajne, bardzo ładne, bo naturalne. Do salonu jak najbardziej można je dać pod warunkiem, że masz to dobrze przemyślane i masz jeszcze inny materiał przy wyjściu z danego salonu na ogród, na taras. Szczególnie gdy masz dzieci, gdy masz zwierzęta. Słuchajcie, drewno jest miękkim materiałem. To jest drogi materiał, ale dlatego, że jest naturalny. To jest miękki materiał. I wchodząc z ogrodu do domu bezpośrednio na drewno, bardzo łatwo, bardzo szybko można je zniszczyć. Dlatego daje się, nie wiem, płytki w tym miejscu, jakiś kamień, jakiś inny materiał, który będzie odporny na te kamyczki drobne, na te zarysowania. Ale dlaczego mówię, że przy dzieciach? No bo my sami jeszcze jesteśmy w stanie na tym zapanować, oczepać te buty, kiedy wchodzimy do domu, ale no dzieci, zwierzęta nie upilnujemy i wyda się bardzo dużo pieniędzy na bardzo ładną podłogę, która bardzo szybko może się zniszczyć, szczególnie w tym miejscu. Idę do drugiego punktu. Drugi punkt, tuby z gniazdkami w blatach, w kuchni. Od razu powiem, bo pewnie nie jeden z Was ma, można, ale są lepsze, mądrzejsze rozwiązania według mnie niż te tuby. Te tuby, jeżeli używasz tego gniazdka, zawsze jest wysunięta. Jeżeli to jest schowane, ok, wygląda ładnie, ale jest wysunięte, masz tam napstrykanych tych włączników sporo tych wtyczek. Nie wygląda to po pierwsze zbyt ładnie. Po drugie, jeżeli masz schowane, to pamiętaj, że nie możesz, a spotkałem się już z takimi błędami, nie możesz zrobić tam szuflady, no bo ta tuba gdzieś musi się zmieścić z gniazdkami, tak? Jeżeli masz szufladę, no to nie otworzysz tej szuflady. Dlatego uważam, że to nie jest niepraktyczne, bo możesz zrobić sobie gniazdka na ścianie albo w blacie, tylko otwierane w ten sposób. Lecimy do punktu trzeciego. Akurat teraz remontuję łazienkę i w sumie nie małą łazienkę, a jest tam kabina mała. Mała, to mówię 70 na 70 cm, jeszcze półokrągła.
Rozumiem, że nieraz nie macie miejsca i musicie zaoszczędzić, ale to wolałbym, chociaż wiem, że wspominałem kiedyś, że w małych łazienkach kabina typu walk-in nie sprawdza się, bo woda może lecieć na zewnątrz, ale wolałbym już chyba mieć otwartą tą szybę niż, no dobra, ja wiem, że mnie dieta by się przydała, ale nie jestem jednak największy, a w takiej kabinie 70 na 70 to ciężko nawet ręce podnieść, żeby się umyć. Wkurzam się, bo czasem zdarza się tak, że jestem w takich kabinach, wkurzam się, że co chwila dotykam tych ścianek, co chwila gdzieś uderzę. 80 na 80 według mnie jest to takie minimum, a jeżeli już nie masz możliwości, to lepiej typu walk-in. Idziemy do punktu czwartego. Chyba w poprzednim filmie z tego cyklu mówiłem o łóżkach z kanciatymi rogami. Ile sińców można sobie nabić? Szczególnie te takie drewniane rogi ostre. No, ręka w górę, kto nabił sobie takiego siniaka. Niestety zdarza się, ale zdarza się też to przy uchwytach w kuchni. Zwróćcie uwagę, czy nie macie mocno wysuniętych uchwytów kuchennych i jeszcze długich. Takich, że jak wychodzicie za rogu w kuchni, gdzieś od razu możecie zahaczyć. Ała. No, nie jest to zbyt przyjemne, dlatego można oczywiście typu relingi stosować, tylko żeby one nie były zbyt długie, bo to po prostu jest bolesne. Kolejny punkt. Znowu wrócę do podłogi, tym razem podłogi bambusowej. Podłoga bambusowa jest fajna, jeżeli jest naturalnie wybarwiona. Jeżeli jest wybejcowana, wiem, bo mam i przezywam, bardzo łatwo się rysuje. Przesuniecie lekko czymś i się porysuje. W miejscu, gdzie siedzicie, szybko wytrzecie tą bejcę. A nie każdy chce wycyklinować taką podłogę, bo to bambus trzeba umieć wycyklinować. Nie każdy cykliniarz się za to zabiera. Wydacie mnóstwo pieniędzy, bo to wydacie tyle samo pieniędzy, co na normalne drewno, a nie będziecie tak zadowoleni, jeżeli to będzie bambus wybejcowany. Uwierzcie na słowo, bo ja tą podłogę na 100% będę wymieniał. Kolejny punkt. Kolejny punkt, bardziej funkcjonalny, brak grzejnika w łazience. Uważam, że taki grzejnik powinien być. Ręka w górę, kto też tak uważa lub kto ze mną by się kłócił. Dlaczego? Ponieważ przychodzą takie tygodnie, kiedy macie przykładowo ogrzewanie podłogowe, ale nie włączyliście jeszcze ogrzewania w domu, ale przychodzi wiosna, wyłączyliście ogrzewanie lub jesień, nie włączyliście jeszcze, a w łazience powinno być zawsze ciepło. Jeżeli nie macie podłączonego centralnego ogrzewania, to i tak warto zrobić tak zwaną drabinkę w łazience, ponieważ możecie tam włożyć grzałkę elektryczną.
I możecie do takiego grzejnika podłączyć centralne ogrzewanie, ale możecie też mieć grzałkę elektryczną. I jeżeli są właśnie takie tygodnie, gdzie już nie grzejecie albo jeszcze nie grzejecie, możecie podgrzewać sobie właśnie tą grzałką całe pomieszczenie, suszyć ręczniki, etc. Uważam, że warto i na 100% tam, gdzie jest to możliwe, zawsze warto, należy dać. Kolejny punkt. O oświetleniu można długo. Mówiłem kiedyś o tych szklanych kloszach, w których wszystko widać i te wszystkie muszki się tam zbierają i komary. Ale tak samo może być przekleństwem żyrandole takie warstwowe. Albo z takimi, <laughs> z 1000 szkiełek. Słuchajcie, to wszystko się kurzy, to wszystko się brudzi. No jak to w życiu bywa, tak? No niestety kurz na tym osiada. I okej, i weź to teraz wyczyść. Pięknie wygląda, ale miej świadomość, że jeżeli chcesz taki żyrandol, okej, ale możesz się napracować przy tym, przy sprzątaniu. Ktoś tak z Was ma? Szybciutko do następnego punktu idziemy. Kolejny, już ósmy punkt. Tym razem znowu ciut bardziej o funkcji. Niefunkcjonalny jest mały kosz na śmieci. Bardzo często jest tak, że pod zlewem oczywiście mamy kosz na śmieci i tam jest po prostu wiaderko jedno dane, takie na wodę, zazwyczaj na to narzucony worek na śmieci i tyle. W dzisiejszych czasach, gdzie segregujemy śmieci, gdzie powinniśmy mieć kilka tych pojemników, to to jest za mało. Niestety za mało. Warto o tym pomyśleć na etapie projektowania kuchni. Ostatnio coraz częściej stosujemy, nawet jeżeli jest na to miejsce oczywiście, dwie szafki na śmieci, aby można było na śmieci ogólne, na szkło, na plastiki, na papier. Można oczywiście pojemniki 4 zrobić, przy czym no to pojemniki będą małe. To znowu nie o to chodzi. Wiemy, że tych śmieci produkujemy tak dużo, a nikt nie chce biegać ze śmieciami co... Nie chcę powiedzieć codziennie, bo codziennie powinniśmy wyrzucać, ale co kilka godzin. Nikt nie chce z tym non-stop biegać. Dlatego warto przemyśleć, aby były po prostu te segregatory dosyć duże. A teraz punkt 9 i 10, gdzie może być najwięcej kontrowersji. Jestem ciekawy Waszej opinii, szczególnie tego punktu. Punktu 9, ponieważ bardzo dużo, bardzo często teraz projektujemy, wstawiamy lamele, drewniane lamele. I jak one ładnie wyglądają. Bardzo ładnie. Ale kurde, jak one są problematyczne w utrzymaniu czystości. Ja nie mówię nie lamelom. Oczywiście ładnie to wygląda, można to zrobić, tylko miej świadomość, Że to tak jak z tymi żyrandolami, z lampami, trzeba będzie czyścić, trzeba będzie sprzątać. A kurz wchodzi wszędzie, również na bok. Jeżeli jesteś pedantem, jeżeli bardzo dbasz o to i uważasz, że będziesz musiał codziennie czy co 2 dni tam odkurzać i czyścić to, to nie idź tą drogą. Nie warto. Ładnie wygląda, tylko po co być niewolnikiem swojego domu? Punkt 10. Jestem bardzo ciekawy, kto korzysta z takiego łóżka, a chodzi mi dokładnie o łóżko z materacem wodnym. Uczciwie powiem, nie jestem jakoś wielkim znawcą, bo miałem przyjemność tylko raz spać. Dużo powiedziane, bo męczyłem się, a nie spałem się na tym łóżku. A byłem sam, żeby była jasność. Bo nie wyobrażam sobie dwie osoby, tym bardziej jakby jedna była cięższa, druga lżejsza. Może taki model ja akurat miałem. Jeżeli macie doświadczenie, dajcie znać, naprawdę, bo nie chcę się wymądrzać akurat w tym aspekcie, ponieważ mam na szczęście, według mnie na szczęście, tylko jednorazowe doświadczenie, ale nie była to żadna przyjemność. Nie pasuje mi to łóżko z takim materacem wodnym. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ok, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się przydał kolejny taki odcinek z cyklu. To jest niepraktyczne, tego nie kupuj, bo to będzie denerwujące w przyszłości. Jeżeli tak, to proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrypcja plus dzwoneczek, aby nic Cię już nie ominęło kolejny taki odcinek. A na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć!